Cześć, witajcie z tej strony. Ja oczywiście, Mack&Dad Player i dzisiaj jesteśmy już w drugim odcinku z szukania różnych flop. Wiem, że jesteśmy na pierwszej mapce, skoro tutaj mam wszystkich, ale dzisiaj przejdziemy do kolejnych map, czyli do tej, tak, do Sky Map. Ładuje się już ta mapa, a w tym czasie, kiedy to się ładuje, możecie stawić łapkę w górę i suba, bo wtedy będzie mi bardzo miło. A ja nie przedłużam i zaczynam się i zabieram się za szukanie, no, flop. Dobrze. O, mogę się tepnąć na spawna. Dobra. Niebiańska flop. Małe obby nieba dla Skyflop. Okej, trochę to dziwnie nie zrozumiałem, ale małe obby na Skyflopa. Co? O, znalazłem liście flopa. Flopa liścia. Jak fajnie. O, no spoko. Ło, ale to ładnie wygląda. Ten taki, ta smuga, czy ten trail. Nie, ten trail mega ładnie wygląda. No, i coś tam widzę, ej, coś tam widzę, dobra. Dolecę, dobra, tutaj. Coś tam widziałem, coś tutaj jest, dobrze. No, nie! Wow, ej, prawie spadłem, co jest? Ej, czemu tu się odbije helikopter, co jest? To wygląda jak helikopter, nie? Albo jak rybka jakaś. O nie, nie! Co ja zrobię w ogóle? O nie, ej, gdzieś tak idziesz i nie możesz się wyjść ze spawna. To by było słabe. Ajajaj, no dobra, to lecimy! Wow. Dobra, jesteśmy. Teraz tylko, żeby nie spaść głupio, bo to było słabe. Co? Piorun. Błyskawica flopa. Wow, ej, jaki on jest? Biała flopa. Sus. No. Wow, ale fajny. Jeszcze ten trail. O, tak, to jest luksus. No dobrze, więc wchodzimy tutaj. Łop, łop, łop. Wow, wow. Dobra, jest jakieś małe oby. Ej, to tak, jest to. To jest, będzie ten niebieski flopa. Jest niebiański flopa. Niebieska flopa. No, całkiem spoko wygląda niebieski flopa. Tylko bardziej mi się podoba chyba ten. Mi się ten bardziej podoba. Nie wiem jak wam, ale mi się najbardziej chyba na razie ten podoba bardzo. O, coś tam widzę już. Tylko nie wiem, czy to nie jest przypadkiem. Po prostu... Ach.
Ach, dobra, to przechodzimy sobie do następnej flopy i przeskakujemy. Skrzyneczki, skrzyneczki, bo tam jest skrzynka flopa, popatrz. Gdzie tu jest? Tu jest skrzynia flopa. Na średniej wielkości wyspie znajduje się skrzynia z uszami. A, na średniej wielkości. Ale dobra, na razie mamy... O, jest skrzydła. Dobrze. Tutaj mamy skrzydło flopa. Jest skrzydło flopa. Ej, fajnie wygląda. No, a nie! <laughs> Nie! A to było coś. Na tej... Dobra, tam coś jest. Albo tam. No coś takiego. Na różowych jeszcze coś jest. Hop, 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 hop. Przechodzimy dalej. Przechodzimy. Dalej. Tutaj coś... Ej, nie, jednak źle. Coś mi się przewidziało. Och. Ej, coś tam jest, widzicie? To albo... A! No nie! Ale dobra, to jest pod spawnem i skoro patrzyłem się stamtąd, to tu będzie. Tutaj jest coś. Obstawiacie, że który to flopa będzie tutaj. Pokazuję teraz powoli wszystkie. Możecie sobie pozatrzymać, a ja myślę, że to będzie biały sus. Tak, to jest biały sus. Biały sus. O, ale jeszcze ma taki plecak. Wow, ale fajny. Biały sus. Amogus. O, i tam coś widzę, dobra. Tak totalnie przypadkowo czasami niektóre rzeczy zauważam i no, wychodzi mi to na plus. Hop, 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 ale fajnie. Wow, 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 wow. Dobra, jestem. Musimy wejść po skrzynkach. Ło. Cyk, cyk, jest, mamy. Flopa dron. Wow, ej ty. Patrz na to. Ty, flopa to steruje normalnie dronem, patrz na to. O nie, nie, nie naklatać nie umiem. O ja, nawet się w powietrzu unosi flopa. Dobrze. A co to tutaj jest? Na pewno coś tam... To jest jakieś bugi z drzew po prostu. Dobra, ej, tam coś widziałem czerwoną malutką kropeczkę. Musimy to zbadać. Ale to najpierw chodźmy do domku. Kupy flopy już nie ma. O. Jest jakiś kreskówkowy flopa. Taki czy słodki, czy taki karton jest fajny. No nie wiem. Mi się szczerze trochę nie podoba. Idź flopa tam do pieca. Dobra, weźmy sobie białego susa i chodźmy.
O, parkour jakiś, patrz na to. Dobra, wyłączę sobie sprinta, bo to chyba będzie wygodniejsze. A ktoś gra kartony. O, patrzcie, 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 tornado jakieś jest. Tornado. <gasps> Tornado, flopa. Okej, mam. Ja, ale fajna animacja. Ale super, dobra, przechodzimy. O nie! Dobra, tym flopą się ciężko skacze. Zmieńmy się może na tego. Bo trochę się z nim źle skacze, przyznam, więc ja wolę nie spadać. Ale tutaj sprinta czasami trzeba używać, aż tak to daleko jest, nie? No i znowu spadłem, świetnie. Dobra. Przy udanej próbie widzimy się. <laughs> Dobra, słuchajcie, udało mi się to przejść. Trochę prób było, trochę spadania, ale myślę... A! No, widzicie, znowu spadłem. Tak, właśnie tak moje podejścia <laughs> na cięciach wyglądają. Uff, helikopter! Helikopter, helikopter. Jest helikopter. Najcięższy. Helikopter, nie! O, co to było? Na drzewku coś widziałem. Jest, mam! Ptasia flopa, ale fajne. Ej, ja dobrze, że skoczyłem, nie? Helikopter, ptak, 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 ptak. Dobra, na niebieskiej. O, balonik, proszę bardzo. I tam jest jakiś parkour, dobra, idziemy. Balon flopa. Balonowy flopa. Ej, ile mam? Tylko 5 mi brakuje. Chwilka. Gdzie ten flopa? Gdzie jest ten flopa? Jest tutaj, balonowy flopa. Dobra, te balony nam pomogą przejść. O, marker, marker. A nie, i to gościu, nie, ale to słabe było. O nie, bez sprinta, bez sprinta. Nie, te balony zasłaniają, one są słabe. Dobra, bierzemy tego, na przykład. Idziemy sobie tutaj na niebieską. Boom. Ajajaj, dobra, spadłem po raz już nie wiem który, ale po raz chyba miliardowy, więc ja już się nie wkurzam na to. Tylko no, polecę na tą wyspę, może tu coś będzie. Proszę. Coś tu jest? Ej, co jest? Czemu ja tak wysoko podskoczyłem? Ej, patrz, widzieliście to? Jak ja się tak wysoko. Może tak się odbiłem w ułamku sekundy. Dobra, tutaj raczej niczego nie ma. To jest chyba taka podpucha.
Dlatego ja idę sobie tutaj. <clears throat> Dobra. Hop, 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 cyk. Dobra. Wyjdzie. To wyjdzie. Nie! <laughs> Dlaczego? Co ja robię? Co ja robię w ogóle? Nie, dobra. Zresetuję się, żeby być normalny i może teraz mi się uda. Dobra, lecę. Cyk, cyk, hop, hop. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Dobra, teraz bez sprintu, bez sprintu, na spokojnie. Hop. To jest teraz dalej, już trzeba chyba sprinta. O, jest, jest, udało się! Dobrze, jet flopa. Epicki, dobra. Ile nam ich zostało? I raz, dwa, trzy. Tylko trzy flopy. Dobra, bierzemy jet flopa. Uuu, tu, tu, tu. Ej, zaraz, nie, co ja robię? A, dobra. Lecimy, słuchajcie. Tylko teraz szukamy po wskazówkach, bo nie wiem, ile nam tutaj. Na średniej wielkości wyspie znajduje się skrzynia z uszami. Na średniej wielkości wyspie. Tak. To tam. Tam jest chyba średnia albo mała wyspa, nie wiem. Lecimy tam. Dosłownie lecimy. O, tak, łańcuszek jest. Hopa, hopa, hopa i nie ma. O, ale tu coś jest. Aha, tu jest na dół zejście. Dobra, przeszukajmy to całe. Może tutaj znajdziemy na przykład marker flopę albo tego, co nam jeszcze, czyli chmurną. O, tu będzie raczej chmurna, tak mi się wydaje. No, chmurna to niekoniecznie pochmurna, nie? Coś czuję, że prędko nie znajdę tych dwóch ziomeczków, nie! Ej, ja nie wiem. Ej, tam coś jest, tam jest chyba marker, marker, marker! To jest marker! Szybciej, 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 szybciej. Lecisz, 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 lecisz. Dobrze jest. Żółty marker flopa. Dobrze jest. Let's go. Ale teraz Cloud Flopa znajduje się przy białej wyspie, a tam są białe wyspy. Dobrze, okej, już czaję.
Już czaję, gdzie to ma być. Dobra, teraz skaczemy. Tyn, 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 tyn. Dobra. Cyk. Yeah, słuchajcie, mamy to. Chmurna flopa. Jest chmurna flopa. Cieszę się bardzo. Teraz tylko został nam ostatni flopa, czyli skrzynia na średniej wyspie, a średnia wyspa jest... Nie wiem, gdzie średnia wyspa, ale znajdę. Stąd tylko jeden, no. To mega, mega malutko. Gdzieś na średniej wyspie. To może tam. Skrzynia z uszami. Może rzeczywiście tam, chociaż nie, no na pewno nie. Ło, prawie spadłem. Bo tutaj są normalne skrzynie. No nie wiem, gdzie on może być. No nie wiem, naprawdę. Dobra. <laughs> Trochę się... I tam jest coś, tam coś jest. Widziałem, kiedy stałem tu, widziałem coś tam, ale myślałem, że to jest jakiś gracz, ale to jednak chyba tak skrzynia jest. Nie! Ło! Dobra, udało mi się. Dobra, Cloud. Flopa. Flopa, lecisz. Lecisz, lecisz, lecisz. Gaz, gaz, gaz. Dodaj gazu trochę. Wow, wow. Jest, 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 jest. Skrzyneczka. Jest, mamy wszystkie flopy. Zobaczcie, naliczają nam się. Jest 15. My jesteśmy tutaj skrzyneczką, zasłaniamy wszystkim. O. Proszę bardzo. I ja wam dziękuję za oglądanie. Mamy wszystkich już drugiej, następnej. Co jest? Czemu to się... Aha, że nie mogę się przeleportować. Mogę się przeleportować do normalnej. A normalna mapa, ty jak ona się nazywa? Normalna mapa. Aha. Nie wiem, ale mamy już to, co wszystko tutaj. Już dwie mapy przeszliśmy w dwóch odcinkach. Na każdy odcinek będę przechodzić po jednej mapie i ja już wam dziękuję za oglądanie. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz subskrypcji. A ja już się z wami żegnam. Cześć!